Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj rozpoczynamy dzień od Aldi. No i możecie zobaczyć tutaj fajne takie dresiki dla dziewczynek, ale tylko do 1,52 m. I tu jest akurat taki fajny kolor miętowy, bardzo mi się podobał. Spodnie były z lajkry, ale niestety rozmiaru nie było, bo nawet myślałam sobie, żeby zakupić. Oprócz tego miętowego koloru też jest właśnie róż ładny i jeszcze takie ciemne właśnie dla chłopców. A tutaj możecie zobaczyć spodnie dresowe, całkiem, całkiem różne fasony. Tutaj są takie proste nogawki, a tutaj właśnie w takim stylu jak ja lubię, na dole ze ściągaczami. No i tutaj następne dresy, ale już takie bardziej jakby welurowe, rozpinana góra, ładny kolor, taki powiedziałabym brzoskwiniowy, ale miał bardzo dużo właśnie w składzie poliesteru, więc nie kupiłam, ale kolory były naprawdę fajne. Ten miętowy kolor i tu jeszcze taki fioletowy. I tutaj możecie zobaczyć, że na dole w spodniach właśnie były takie tasiemki. Jeżeli ktoś jest szczuplejszy, to mógł sobie związać i ściągnąć spodnie. Następnie możecie zobaczyć koszulki Nike'a, bardzo fajne dla chłopców, męskie w sumie powiedziałabym, męskie koszulki, duże rozmiary, ale udało mi się znaleźć coś dla Paula. No i tutaj swetry. Ten sweterek był naprawdę niesamowity, bardzo mi się podobał. Właśnie ten granatowy, już siebie w nim widziałam. Troszkę taki prześwitujący, ale myślałam sobie, że na koszulę mógłby być, no fajnie by się prezentował. Tutaj szary jeszcze kolor i tutaj taki beż, taka kawa z mlekiem.
Miałam Wam nie nagrywać. <laughs> Miałam Wam nie nagrywać tego, co kupiłam w Aldi, bo czuję się fatalnie. I tak wiecie, tylko szybko zakupy, które są potrzebne, żeby żyć. Chciałam kupić, a tak właśnie, no, słyszycie zresztą, jak ja mówię. <clears throat> Tu wszystko mi stoi, także czuję się fatalnie. Dobra, ale pokażę Wam, co kupiłam, bo właśnie kupiłam tą koszulkę dla Paula z Nike. Ona kosztowała prawie 12 euro. A to jest taka koszulka, słuchajcie, na sport. I wiadomo, chłopak zawsze potrzebuje takiej koszulki, bo Jedna, w sumie on ma dwie, ale już z jednej tak widzę, że on wyrósł, więc ta jest trochę większa, będzie na pewno lepsza. Kupiłam, słuchajcie, miód, miodek. I naprawdę ten z Aldi, albo właśnie też taki bio z Rewe, bardzo mi smakuje, ale musi być ten kremik. Tutaj widzicie, pisze kremik. I ten kremik właśnie super, naprawdę mi smakuje. A teraz, że chora, to ja w ogóle potrzebuję miodu. No dobra, to co? Pokażę Wam resztę, co tutaj takiego mam. Wyłożyłam wszystko tutaj, może tak nieciekawie wygląda, ale oczywiście pierś z kurczaka, bo dzisiaj będą kotlety dla dzieci, takie na szybko. Pomidory, euro 20 kosztowały te pomidory. Kupiłam krewetki, bo na kolację chciałabym zrobić z krewetkami sałatę. Mam takie różne sałaty <clears throat> zmieszane w sensie i właśnie z tymi właśnie krewetkami chcę zrobić. Włoszczyzna. Nie wiem, wzięło mnie coś, żeby znowu sałatkę zrobić, bo mam jeszcze ogórki kiszone z Polski i pomyślałam, że coś właśnie z tymi ogórkami wymyślę i chyba zrobię sałatkę, bo Kasia uwielbia, w ogóle ja uwielbiam, Pedro. No jedyna osoba niejadek Paulo. <laughs> To on nie zawsze chce. Tutaj jest taka marchewka, to dla dzieciaków zawsze do szkoły. Można włożyć do śniadaniówki i sobie chętnie zjedzą. Kupuję taką właśnie drobną, cienką marchewkę. Ja na to mówię szczypiorek, ale to jest właśnie, ja tak właśnie <clears throat> na to mówię szczypiorek, ale ktoś mi zwrócił uwagę, że to jest właśnie taka cebulka. No to zwał jak zwał, ale dobre jest. Ja lubię właśnie tą część, ona jest właśnie taka twardsza. Szczypiorek faktycznie jest drobniejszy, a to jest ta taka cebulka. No i pyszna. Smakuje nam. Kupiliśmy też ser Emmentaler. Taki w kosteczce kawałek. Lubię taką właśnie ozdobną pietruszkę. Ona jest taka fajna, czy do zupy, czy to właśnie pomidora. Weźmiecie samego pomidora, pokroicie sobie i na to pietruszkę. Trochę pieprzu, ja w ogóle soli nie dodaję. I ekstra smakuje. Tu dla mojego Paula. No wiecie, no on po prostu to lubi. No muszę kupić dziecku to, co on zje, bo on jest wybredny i potem mamy problemy z nim. Ja też bym chciała, żeby coś jadł. Salami. Takie z pieprzem. I tu jeszcze jedno salami z pieprzem. W ogóle generalnie lubimy salami. Cheddar. Cheddar jest świetny też. Też nam smakuje. Kupiliśmy też Hackfleisch mięso, bo gdzieś tutaj, już Wam pokazuję, Tu mam właśnie taką, właśnie do tych kotletów mam taki dodatek i chciałabym spróbować właśnie, zobaczymy, jak będzie smakowało z tym knorem. Zobaczymy, więc to chcę zrobić. I co tu jeszcze kupiliśmy? Ketchup, już się skończył, tutaj sos pomidorowy, cebulkę fioletową, u nas dużo cebuli idzie, ziemniaki. Później chcemy zobaczyć jakiś Eurodont, ale pisze, słuchajcie, że one są również do Oral-B. No więc zobaczymy, czy będą pasować. Takie podobne. I zobaczymy, czy będą odpowiadać. Jak tak, no to one były naprawdę tanie i 3 sztuki. Tutaj jest taki grubszy właśnie makaron, spaghetti taki ala. No i zobaczymy, bo jeszcze takiego chyba nie mieliśmy. Zobaczymy, czy będzie dobre. <clears throat> Masełko. Jak zwykle tutaj oliwa. U nas oliwy idzie dużo. My w ogóle właśnie czy do sałaty oliwę dodajemy, czy dodajemy właśnie oliwę do pizzy, jak robimy. Także u nas dużo idzie tej oliwy. Kupiłam jeszcze takie mydło różowe. To właśnie lubię, bo jeszcze jest zielone, ale ja to jestem fanką tego. A w ogóle makaronów kupiliśmy jeszcze jeden. Patrzcie, ten jest taki właśnie płaski, nie? On się nazywa fettuccine, a tu bucatini. Także dwa różne rodzaje. I mleczko oczywiście dla dzieciaków. Dla dzieciaków mleczko. I to jeszcze szczoteczki dwie. No, moi drodzy, i za to wszystko zapłaciliśmy 70. A jeszcze woda, zgrzewka wody, ale też oddałam butelki, za które dostałam 3,50 za butelki dostałam zwrotu i za to wszystko zapłaciłam 75,94. No. I to było tyle. No i przepraszam Was za ten mój głos, ale no, <clears throat> no tak to wygląda. Ludzie czasami chorują. Teraz mnie dopadło. No i dzisiaj miałam iść, słuchajcie, do biblioteki, ale w związku z tym, że o, mówię jak mówię, a do biblioteki przychodzi bardzo dużo dzieci, fajnych, maluszków, więc wiecie, <clears throat> nie chciałabym, żeby te dzieci były zarażone przeze mnie. No, dlatego nie idę do biblioteki. O, kitka tam siedzi.
Ktoś tam napisał, że Kitka jest taka bez wyrazu czy coś, a to jest nieprawda. Ona jest akurat bardzo z wyrazem i generalnie ona jest bardzo dobrym kotkiem, przede wszystkim posłusznym, nie grandzi w domu. Jeżeli byście chcieli na przykład takiego, jeżeli w ogóle byście się zdecydowali na kota, to to jest kot, który wam naprawdę, nie wiem, nie zrzuca rzeczy, nie skacze wam po meblach. To jest właśnie takie fajne w tej rasie, nie? Że ona jest naprawdę taka, no, nie jest jakaś taka rozrabiająca. Jak się słyszy, że koty tam gdzieś wariują po meblach, doniczki zwalają, no to ona takich rzeczy nie robi. To jest zupełnie inny kot. Idziemy właśnie do Decathlonu kupić łyżwy dla Kasi. No i zobaczymy w ogóle, co tam ciekawego jest. Kasia jutro jedzie na łyżwy z klasą, Paulo jedzie na snowboard, nie? Na snowboard Paulo jedzie. I także jutro mają taki dzień sportowy i całkowicie na zimowo. Sportowo-zimowo. Tutaj jest fajny ten Decathlon, taki duży. Można zaparkować na dworzu, ale też możecie sobie zaparkować na parkingu. No i generalnie duży, fajny Decathlon. Podobny tak jak w Gdańsku. Na dworzu są trampoliny. 199. Chyba taka coś jak nasza duża. A tu druga jest za 339 trampolina. Tutaj nawet mają do jedzenia jakiś taki bar, Tos nazywa się. Wchodzimy do Decathlonu. Tu jest boisko, grają sobie. Już, o, narciarze. Fajne kominy za 6,99, taki polarek. Macie spodnie śniegowce za 39,99. Są fajne też takie kurtki. Ładny kolor. Na 12 lat. I tylko 9 euro. 8,99. Fajne są też te buty na śnieg. Fioletowe. I one kosztują 25,99. I też są w kolorze czarnym te buty.
Dobrze wykonane. W ogóle widać, że materiał będzie taki nieprzepuszczający wody. Więc w sam raz właśnie na śnieg, ale małe numery.
Może to niebieskie.
Niestety. Niestety małe numery. Ale cena jest okej. A zobaczcie, jakie te fajne są buty na śnieg ekstra. 64,99. Te też są fajne, ale kosztują 79,99. To już są droższe i to są ze skóry. Tu macie jeszcze w kolorze czarnym. Ekstra. Poczekaj, te mi się też podobają.
Gel.
Te są też fajne.
Gel göstereyim sana. Sen bilmiyor musun?
Tu jeszcze takie granatowe. 79,99. No, fajne buty. Kasia mówi, że fajny plecak. Naprawdę fajne kolory ma. Kasia, weź go tu otwórz. Jaki on jest pojemny. A, on ma dwa.
Koleżanka miała taki w innych kolorach.
On ma tak naprawdę dwie kieszonki, nie? Jedną tu i drugą z tej strony.
Jedną tu.
No, pojemny.
A ten jeszcze większy, ma jeszcze na dole.
Ładny w ogóle kolor taki zielony. Tu jeszcze jest drugi taka ciemna zieleń i kosztuje 3,99. No to są naprawdę takie małe, poręczne plecaki, które myślę, że nawet coś tam sporego mogą zmieścić. Zobaczcie, jaka maszyna. To jest taki <clears throat> wózek, taki powiedziałabym rower nawet.
I tu jeszcze jedno dziecko.
Tutaj dziecko z tyłu można wieść. I tu jeszcze można wieść trójkę dzieci, nie?
Cztery.
Tutaj dwójkę i tu jedno z przodu.
Jakbym była mała, to bym...
I z tyłu jedno, czyli czwórkę dzieci.
Jakbym była mała, to bym chciała, żebyś miała taki rower, to byś ty tam sobie siedziała, a ja z Paulem tutaj na sofie.
Prawie 5000 euro kosztuje.
O, ten jeszcze fajny.
I jak rodzina ma, jak rodzina ma czwórkę dzieci, to tutaj czwórka wchodzi. Czwórka dzieci, Pedro.
No, a to można dwa osoby też.
A tu jeszcze dwójkę, no, ale ekstra.
Są elektryczne, no.
Elektryczne, no, to są rowery elektryczne. Ale fajne. No i teraz jesteśmy na Schlittschuhe, czyli na łyżwach. I chcemy kupić coś dla Kasi. Jakieś łyżwy. Musimy wybrać, nie chcemy drogich, bo zaraz pewnie Kasia będzie znowu zmieniać. Tylko pytanie, czy mają coś fajnego, Kasia? Mają coś fajnego?
Ważne, żeby pasowały.
No ale które ty tu chcesz? Tu w ogóle są wszystkie ciemne. To coś ciemne chcesz? A to są chyba chłopięce w ogóle. Chcieliśmy kupić łyżwy, ale tylko niebieski kolor. I w ogóle numeracji nie ma. W ogóle jest słaby wybór łyżew, więc raczej chyba kupimy przez internet. Nie będziemy kupować, bo nie ma nawet wyboru, szczerze mówiąc. Dla dziewczynki nie ma. Dla chłopaków to jest pełno. Tutaj są figurówki, ale Kasia nie chce figurówek różnego rodzaju.
Jakie straciliśmy czas?
No. Nie ma po prostu wyboru.
Widziałem.
Teraz, kiedy łyżwy, to oni wrotki wyjęli. Zobaczcie, wrotek ile?
Tyle są kolory.
Dwie półki wrotek. A łyżew tylko jeden. Jedna ścianka łyżew, tutaj możecie zobaczyć. I tu już wrotki się zaczynają tak naprawdę. A tutaj są te. To są używane na sprzedaż. Gebrauchte. Nawet nie wiedziałam, że tutaj możecie kupić sobie używane. Zobaczcie, ale jak używane. Ile kosztuje? 8 euro. Zobaczcie, 8 euro. A te łyżwy, zobaczymy. 40 euro. 38. A te 20 euro kosztują. 37. Zobaczymy, ile te kosztują. Rolki 9 euro. 99. Ale zniszczone. I to nieźle cena. Moje w takim dobrym stanie, ja tak tanio sprzedałam. A zobaczcie, tutaj jest tak zniszczone. I za 35 euro. A te 24,99. No to powiem wam szczerze, że to wtedy są tanie, jak 8 euro chcą sprzedać za 8.